Dzieci moje, ja jestem, miłość przemienia. Ja jestem Alfa i Omega. Otwórzcie wasze serca bez wahania. Poddajcie się mnie. Dajcie mi pozwolenie, by w was pracować. Patrzę w dół z mojego tronu chwały i widzę wasze przewinienia. O ukochani, nie pozwólcie, by grzech was rozdzielał. Za każdym razem, kiedy łamiecie moje prawa, odrywacie się ode mnie. Jesteście odcięci od mojej łaski. Umiłowani, uczcie się żyć w pełni świętości. Chodźcie w posłuszeństwie i wytrwałości. W ciągu najbliższych miesięcy rzeczy staną się dla was coraz bardziej trudniejsze. Musicie naprawdę starać się mnie przypodobać. Będę chronić tylko tych, którzy wzywają mnie, i zaopatrzę ich wszystkie potrzeby. Liczcie na mnie bardziej niż kiedykolwiek. Nie pozwólcie, by trwożyły się wasze serca. Żyjcie dla mnie, ja zajmę się całą resztą. Wasze zaufanie musi być stabilne. Wielu z was nie jest jeszcze w tym mocnych. Musicie zadecydować i umieścić całe swoje zaufanie we mnie. Szatan będzie próbował przyciągnąć was do siebie na liczne sposoby. Nie pozwalajcie sobie na nieostrożność. Przestrzegajcie moich pouczeń, bądźcie mi posłuszni, nawet do śmierci. Słuchajcie mnie i chrońcie swoje dusze przed skażeniem. Pozostańcie czyści, pozostańcie cnotliwi, pozostańcie wypełnieni moją łaską. Mam wiele darów, by się z wami podzielić. Pozostańcie bez winy, aby moja łaska spoczywała na was. Mam wiele błogosławieństw do rozdzielenia pomiędzy was wszystkich. Liczę na was, że będziecie wytrwali. Prowadźcie innych do mnie, ufajcie mi. Zostawiam wam mój pocałunek pokoju. Amen.